Szanowni Państwo, z obfitości serca usta mówią, powiada Pismo Święte. I rzeczywiście, niedawno były premier Kazimierz Marcinkiewicz podczas przesłuchania u resortowej Stokrotki zeznał, że naszym nieszczęśliwym krajem rządzą służby, które w dodatku robią co chcą. Pan Kazimierz Marcinkiewicz nie jest ani specjalnie wiarygodnym, ani specjalnie bystrym obserwatorem, ale przecież ziarenko prawdy może trafić się nawet ślepej kurze, więc cóż dopiero byłemu premierowi rządu. Skoro jednak służby, czyli bezpieczniackie watahy rządzą, to co w takim razie robi rząd? Na przykład zrekonstruowany właśnie rząd pani premierzycy. Wygląda na to, że rząd pani premierzycy piastuje jedynie powierzone mu przez służby tak zwane zewnętrzne znamiona władzy w postaci gabinetów, sekretarek, limuzyn, no i oczywiście związanej z tym forsy, do której najwyraźniej wszyscy się przyzwyczaili. Widać to choćby z wynurzeń pani Elżbiety Bieńkowskiej w rozmowie z bezpieczniakiem Wojtunikiem, że za 6000 złotych to pracuje tylko idiota lub złodziej. Ja bym tam pani Bieńkowskiej nie dał nawet 6 złotych, bo wydaje mi się, że jej praca nie jest tego warta, ale służby widać mają na ten temat inne zdanie i futrują ją pieniędzmi, aż człowiek się dziwi, gdzie w takim bądź co bądź niewielkim organizmie mieści się tyle forsy. Mniejsza zresztą o panią Bieńkowską, niech jej tam będzie na zdrowie, bo ważniejsze są przecież te służby, które według byłego premiera Kazimierza Marcinkiewicza rządzą naszym nieszczęśliwym krajem. Według mojej ulubionej teorii spiskowej punkt ciężkości władzy przesunął się w stronę służb i już tam pozostał w początkach stanu wojennego. Poszlaką na to wskazującą było internowanie Edwarda Gierka i jego pierwszego ministra Piotra Jaroszewicza. Nie dlatego przecież, by stwarzali oni jakieś zagrożenie dla ustroju socjalistycznego czy sojuszów. Taka myśl nie przyszłaby do głowy ani Edwardowi Gierkowi, ani Piotrowi Jaroszewiczowi nawet w gorączce. Generał Jaruzelski zdecydował się ich internować, by przy pomocy takiej aluzji przekazać opinii publicznej ważną informację, że oto partia przestała się już liczyć i odtąd liczą się tylko służby, a najbardziej wojskowy razwiedopr. A liści w drugiej połowie lat 80., kiedy po spotkaniu Michała Gorbaczowa z prezydentem Ronaldem Reaganem na Islandii okazało się, iż istotnym elementem ustanawianego właśnie nowego porządku politycznego w Europie będzie ewakuacja Imperium Sowieckiego z Europy Środkowej, Bezpieczniacy, którzy dotychczas wysługiwali się sowieciarzom w zamian za możliwość pasożytowania na historycznym narodzie polskim, zaczęli przechodzić na służbę do państw, które wkrótce stały się nowymi sojusznikami Polski. Z tego powodu również bezpieczniacy nie są samodzielni w rządzeniu naszym nieszczęśliwym krajem. Oni tylko wykonują zlecenia swoich zwierzchników z państw poważnych, na służbę których się przewerbowali. Dlatego tak naprawdę Polską rządzą trzy stronnictwa. Stronnictwo ruskie, które teraz zostało zepchnięte do głębokiej defensywy, ale oczywiście nie składa broni. Stronnictwo pruskie, które teraz właśnie traci wpływy na rzecz gwałtownie reaktywowanego stronnictwa amerykańsko-żydowskiego. Widać to nie tylko po ostatnich przesunięciach na politycznej scenie, ale również choćby po niedawnej pielgrzymce pana ministra Schetyny do Izraela, gdzie, jak wynika z komunikatu końcowego, rozmawiał o wszystkim, tylko nie o wysuwanych wobec Polski majątkowych roszczeniach. Czyżby miał to już surowo zakazane? Tego wykluczyć nie można, bo państwa poważne mają wobec naszego nieszczęśliwego kraju swoje projekty, które tu realizują właśnie za pośrednictwem bezpieczniaków tworzących odpowiednie stronnictwa, a ci z kolei rano i wieczorem nakręcają panią premierzycę razem z frakcją psiapsiółek oraz innych umiłowanych przywódców, by ćwierkali z właściwego klucza. Dlatego też nic nie pomogą nawoływania pana profesora Krzemińskiego w Gazecie Wyborczej, by Platforma Obywatelska ponownie nawiązała więź z masami. O żadnej więzi Platformy Obywatelskiej z masami nie może być mowy, bo masy straciły już do niej cierpliwość. Nie pomogą jej nawet podejmowane przez pana ministra Siemoniaka gorączkowe próby przeflancowania się do stronnictwa amerykańsko-żydowskiego, bo trudno będzie przeslicytować konkurencję w nadskakiwaniu. W tej sytuacji losy naszego nieszczęśliwego kraju zależą od tego, czy Niemcy wytrwają w strategicznym partnerstwie z Rosją, czy też machną na nie ręką, by, oczywiście za odpowiednim wynagrodzeniem, wziąć udział w montowanej teraz przez Amerykanów antyrosyjskiej krucjacie. Co tu ukrywać? Idą ciekawe czasy, mówił Stanisław Michalkiewicz.